O co chodzi? Ja, ja też dopowiem.
Miałam dawniej O F A, niebieską stronę. Jak kto woli.
To wiecie o tym, tak?
Wiecie o tym.
Bo to wypierdolił Kamerboy, nie?
Trudno życie. Dałam się namówić koleżance, byłam w gorszym okresie, trudno, zdarza się każdemu. Słuchajcie, powiem wam jedną rzecz.
Nie czytaj, tylko mów.
To był mój największy błąd, jaki...
Nie czytaj.
No, co mam czytać?
Nie czytaj, mówię i mów. Nie patrz na czat. Skup się na tym, żebyś w końcu, kurwa, się uwolniła od tego gówna.
Aha. To był mój największy... To był mój największy błąd, jaki popełniłam, słuchajcie. I powiem wam jedną rzecz. Nie czułam się z tym dobrze, oprzytomniałam, usunęłam to, zanim tutaj do Daniela przybyłam. I powiem wam tak. Wiecie co? Jesteśmy tylko ludźmi, każdy popełnia błędy. Wiecie, co jest najważniejsze w tym wszystkim? Żeby wyciągać wnioski i się poprawić. Ja to zrobiłam. Wyciągnęłam wnioski z tego wszystkiego, poprawiłam się. Już nie chcę być tak jak dawniej, po prostu było, minęło, zdarzyło się, trudno. Nie robię z siebie świętej, nie mówię tutaj, że, że jestem jakaś, jakaś super.
Trzy razy się powiedziałaś, ale nie powiedziałaś, o co chodzi. Ciągle samo.
I może być atak ze strony właśnie tych osób, ze względu na to, że oni mają jeszcze ze trzy cztery zdjęcia.
I ja teraz wyjaśnię, o co chodzi. Jak się z Natalią kłóciłem i odkryłem te rozmowy z byłym, który ją szantażował, a tak chciała go dobruchać, pojechała tam do rodziny i dotarłem do tych, tych fotek, które były tam na dysku. Już ta umowa była usuwana z pierdoloną agencją. No i oczywiście, kurwa, no co, no jednej typiarze wysłałem jedno zdjęcie, żeby się, kurwa, nie wiem, z kimkolwiek pogadać, pożalić. Ona w ramach zemsty zazdrości do Kamerboya to wyjebała i oni to udostępnili. E, ale kilka zdjęć wysłałem pewnej osobie, która, no, była jakby moim mentorem. Wy możecie się domyśleć, o kogo chodzi. No i oni pewnie, pewnie no, chcieli te zdjęcia wyjebać. Tam dwa, trzy, bo się zwierzałem pewnej osobie, która uważałem też za kurwa... Wszystko tej osobie mówiłem przez półtora roku, bo się zaopiekował moją mamą, bratem, wszystkimi. No i najprawdopodobniej będzie atak z tymi fotkami, nie? Nie, Łukaszowi nie. Łukaszowi na tych zdjęć wysłałem. No i po prostu tyle w temacie.